Z przemiłym ukłonem, uśmiechem radości witamy nasze kochane mamy. Każdy dzisiaj się postara niespodziankę sprawić zaraz. Zapraszamy na krótkie przedstawienie.
Przy tobie, mamo, uczę się życia, przy tobie światek poznaję. Gdy jesteś obok, wszystko jest proste, wszystko tak łatwe się staje. Gdy jesteś blisko, mamo kochana, tak dobrze jest, tak wiecznie. Dziękuję, mamo, za twą opiekę, dziękuję za to, że jesteś. Ty mnie za rękę ciągle prowadzisz, uczysz, pilnujesz i strzeżesz. Zawsze podpowiesz, zawsze doradzisz, bo tylko ty mnie rozumiesz. Gdy jesteś blisko, mamo kochana, tak dobrze jest, tak wiecznie. Dziękuję, mamo, za twą opiekę, dziękuję za to, że jesteś. Ty mnie za rękę ciągle prowadzisz, uczysz, pilnujesz i strzeżesz. Zawsze podpowiesz, zawsze doradzisz, bo tylko ty mnie rozumiesz. Gdy jesteś blisko, mamo kochana, tak dobrze jest, tak wiecznie. Dziękuję, mamo, za twą opiekę, dziękuję za to, że jesteś.
Nasza mama, choć kochana, czasem psoci zwykle z rana. Kiedy woła przerażona, przecież jestem już spóźniona.
Jedną ręką włosy suszy, drugą ręką klip przypina uszy.
I jeszcze rzęsy, szybko tusz i usta, pomadka i już. I spódniczkę dziś tą nową, do torebki to i owo. I bluzeczkę tamtą z kwiatkiem, i żakiecik może w kratkę, przypiąć spinkę, lepiej broszkę. Jednak schudnąć muszę troszkę. Chyba dziś nie będzie padać, a jak z tyłu się układa, włożyć botki czy kozaki? Nie, ten płaszcz jest byle jaki. Ach, pod szyją coś zawiążę. Och, na pewno już nie zdążę.
Lecz gdy mama jest gotowa, pędzi, by nas ucałować. Nigdy z domu się nie rusza bez uśmiechu i całusa.
Tata bardzo dumny żony, patrzy na nią zachwycony i powtarza, że na pewno nasza mama jest królewną.
Zrobię laurkę dla mojej mamy, bo my się z mamą bardzo kochamy.
W niej narysuję żółte słoneczko i stado krówek nad wiejską rzeczką, maki i chabry, sosny dmuchawce i trzy wiewiórki na leśnej ławce.
W małym okienku na pierwszej stronie będzie rysunek rybki w wazonie. Malutka splotka włóczka ze złota pomoże mamie w wielu kłopotach, spełni życzenia, wyskoczy z wody i wyczaruje tęczowe lody. Wytnę trójkąty, koła Paski. Z nich powyklejam leśne głuptaski. Będą mrugały oczkiem z brokatu, zatańczą sambę w spódniczkach z kwiatu.
Zrobię dla mamy z jagód kolarę, by mogła chodzić z tatą na bale.
W zielonych oczach matki świeci wiosenna łąka. Słońce na drzewa śpiewa i budzi kwiaty pąka.
W niebieskich oczach matki szepcze kwitnący strumień. Tak opowiadać bajki to tylko mama umie.
W błękitnych oczach matki pogodne niebo fruwa. Kiedy zasypiasz, matka jak gwiazda nad snem czuwa. A w czarnych oczach matki noc od samego świtu okrywa cię skrzydłami ze srebra i błękitu.
Jesteśmy zajączki. A jakie?
Uszate! Jesteśmy baranki.
A jakie?
Rogate!
Jesteśmy źrebaki. A jakie?
Skaczące! Wow.
Jesteśmy motyle. A jakie?
Fruwające!
Jesteśmy koziołki. A jakie?
Fasolne! Jesteśmy dzieciaki.
A jakie?
Przedszkolne! Po łące biegamy i kwiaty zbieramy.
No co ty taki mały?
Ja mam taki
A ja mam taki.
Ja mam
Nierozwalone.
Bałagan
Dobra,
Miałam takich więcej.
Ej,
Ja
A po co wam kwiaty?
Dla bukiet dla mamy.